Życie w pierwszych polskich miastach za czasów Mieszka I, który panował w drugiej połowie X wieku, różniło się znacząco od współczesnego wyobrażenia o miejskiej egzystencji. Główne ośrodki miejskie jak Gniezno, Poznań, Ostrów Lednicki czy Kruszwica stanowiły niewielkie grody obronne otoczone potężnymi wałami ziemnymi i drewnianymi palisadami chroniącymi przed najazdami. Większość mieszkańców tych pierwszych miast zamieszkiwała tereny wewnątrz obwarowań, gdzie znajdowały się siedziba władcy, drużyna wojskowa oraz rzemieślnicy świadczący usługi dla dworu książęcego. Domy budowano z drewna, najczęściej dębowego lub sosnowego, stosując technikę zrębową polegającą na układaniu belek poziomo jedna na drugiej, tworząc solidne ściany. Dachy kryto słomą, trzciną lub drewnianym gontem, który chronił wnętrze przed deszczem i śniegiem padającym przez większą część roku w surowym klimacie. Wewnątrz chat znajdowało się zwykle jedno lub dwa pomieszczenia z paleniskiem umieszczonym centralnie, które służyło zarówno do ogrzewania, jak i przygotowywania posiłków dla rodziny. Podłogi wykonywano z gliny lub drewnianych desek, a okna były niewielkie i często pozbawione szyb, zasłaniane drewnianymi okiennicami lub zwierzęcymi skórami. Życie codzienne mieszkańców grodu koncentrowało się wokół pracy, która rozpoczynała się ze świtem i trwała do zmierzchu, gdy brak światła uniemożliwiał dalsze działania. Rzemieślnicy zajmowali się garncarstwem, tkactwem, obróbką skór, produkcją broni oraz wytwarzaniem narzędzi niezbędnych w gospodarstwie i walce z wrogami plemiennymi. Kowalstwo było szczególnie cenione, gdyż żelazo stanowiło cenny materiał używany do produkcji mieczy, noży, sierpów, siekier i innych przedmiotów codziennego użytku. Kowale pracowali w specjalnych warsztatach wyposażonych w piece, miechy do rozdmuchiwania ognia i kowadła, na których wykuwano rozgrzany metal młotami różnych rozmiarów. Garncarze wytwarzali naczynia na kołach garncarskich, które następnie wypalano w specjalnych piecach osiągających bardzo wysokie temperatury, niszczące bakterie i usztywniające ceramikę. Tkacze produkowali lniane i wełniane tkaniny, a ich wyroby służyły do szycia odzieży dla mieszkańców grodu i okolic podlegających władzy. Kobiety zajmowały się przędzeniem wełny na wrzecionach, gotowaniem, pielęgnacją dzieci oraz hodowlą drobiu i uprawą warzyw w przydomowych ogródkach wewnątrz obwarowań grodowych. Handel odgrywał ważną rolę w życiu pierwszych miast, gdyż kupcy przywozili towary z odległych krajów takich jak Bizancjum, Skandynawia czy państwo Franków.
Na targowiskach można było nabyć przyprawy, jedwabie, broń, ozdoby, bursztyn bałtycki ceniony w całej Europie oraz niewolników sprowadzanych z terenów pogańskich. Mieszko I aktywnie wspierał rozwój handlu, budując grody przy szlakach handlowych i pobierając cła od kupców przyjeżdżających przez jego terytoria kontrolowane przez drużynę. Srebrne monety, głównie arabskie denary, stanowiły główny środek płatniczy w transakcjach handlowych większej wartości między kupcami dalekosiężnymi. Zwykli mieszkańcy grodu częściej posługiwali się barterem, wymieniając produkty swojej pracy na zboże, mięso, skóry lub inne potrzebne towary życia codziennego. Organizacja społeczna w grodzie była hierarchiczna, z księciem i jego rodziną na szczycie, następnie drużyną wojskową, duchowieństwem po chrzcie oraz wolnymi rzemieślnikami i chłopami. Drużyna książęca składała się z zawodowych wojowników, którzy w zamian za służbę otrzymywali żywność, zakwaterowanie, broń oraz udział w łupach zdobytych podczas wypraw wojennych. Wojownicy mieszkali w specjalnych budynkach zbiorowych zwanych izbami drużynnymi, gdzie spali, jedli i ćwiczyli umiejętności walki, przygotowując się do kolejnych potyczek. Uzbrojenie drużynnika obejmowało miecz, włócznie, tarczę, czasem zbroję kolczą lub skórzany kirys, chroniący przed ciosami wroga w walce wręcz krwawej i bezlitosnej. Chrzest Polski w 968 roku przyniósł zasadnicze zmiany w życiu mieszkańców grodów, wprowadzając nową religię i chrześcijańskie obyczaje zastępujące pogaństwo. Budowano pierwsze kościoły, początkowo drewniane kaplice, a później murowane świątynie w stylu przedromańskim, wzorowane na architekturze zachodnioeuropejskiej importowanej przez budowniczych. Duchowni, głównie sprowadzeni z Czech, Niemiec i Italii, nauczali podstaw wiary chrześcijańskiej, prowadzili msze święte i chrzcili nowo nawróconych mieszkańców księstwa. Mieszko I aktywnie wspierał chrystianizację swojego państwa, widząc w tym sposób na wzmocnienie władzy, prestiż międzynarodowy i ochronę przed niemiecką ekspansją krzyżacką. Wraz z nową religią przybyli wykształceni duchowni znający łacinę, co zapoczątkowało rozwój piśmiennictwa i edukacji w Polsce dotychczas nieobecnych w kulturze słowiańskiej. Pierwsze szkoły zakładano przy katedrach i klasztorach, gdzie uczono dzieci z rodzin możnowładczych czytania, pisania po łacinie oraz podstaw teologii chrześcijańskiej. Życie religijne mieszkańców grodu koncentrowało się wokół niedzielnych nabożeństw, uroczystości świątecznych oraz przestrzegania postów nakazanych przez Kościół katolicki.
Rok liturgiczny wyznaczał rytm życia społecznego z najważniejszymi świętami jak Boże Narodzenie, Wielkanoc, Zesłanie Ducha Świętego oraz święta patronalne lokalnych kościołów. Wiele starych pogańskich zwyczajów przetrwało jednak w formie zakamuflowanej pod chrześcijańskimi obrzędami, co widać było w obchodach świąt wiosennych i letniego przesilenia. Ludzie nadal wierzyli w duchy lasu, wodne nimfy i domowe bóstwa opiekuńcze, choć oficjalnie praktykowali chrześcijaństwo pod czujnym okiem duchowieństwa kontrolującego wiernych. Pokarm mieszkańców grodu był prosty i sezonowy, oparty głównie na zbożach, kaszach, kapuście, grochu, bobu oraz mięsie z hodowli i łowów w pobliskich lasach. Chleb pieczony z żyta, pszenicy lub jęczmienia stanowił podstawę diety i spożywano go przy każdym posiłku, niezależnie od pory dnia i wieku jedzącego. Kaszę gotowano na wodzie lub mleku, dodając czasem kawałki mięsa, smalec lub jarzyny dla poprawienia smaku i wartości odżywczej ubogiego pożywienia codziennego. Mięso spożywano głównie w dni świąteczne i podczas uczt urządzanych przez księcia dla drużyny i dostojników odwiedzających gród w sprawach politycznych. Polowano na jelenie, dziki, zające, ptactwo wodne i leśne, wykorzystując łuki, włócznie, sidła i psy myśliwskie wytresowane do tropienia zwierzyny. Ryby łowiono w pobliskich rzekach i jeziorach. Stanowiły ważne źródło białka, szczególnie w okresie postów, kiedy spożywanie mięsa było zabronione przez przepisy kościelne. Warzywa uprawiano w ogrodach, głównie kapustę, buraki, marchew, cebulę, czosnek i różne zioła używane do przyprawiania potraw oraz leczenia chorób. Owoce zbierano w lasach, sady uprawne dopiero powstawały przy klasztorach i dworach możnych, gdzie sadzono jabłonie, grusze i śliwy importowane z zachodu. Napoje obejmowały wodę, mleko, piwo warzowe, niskoalkoholowe pite przez wszystkich oraz miód pitny, zarezerwowany dla możnych i uroczystości księstwa piastowskiego. Piwo warzone było w domowych warzelniach z jęczmienia, pszenicy lub owsa z dodatkiem ziół, nadających napojowi odpowiedni smak i właściwości konserwujące. Higiena w pierwszych polskich miastach pozostawiała wiele do życzenia według współczesnych standardów, choć Słowianie przywiązywali wagę do kąpieli i czystości ciała. Budowano łaźnie parowe zwane banią, gdzie mieszkańcy regularnie się myli, używając gorącej pary, wody i wiązanek brzozowych pobudzających krążenie krwi w organizmie. Odpady wyrzucano często wprost na ulicę lub do rowów otaczających budynki, co powodowało problemy sanitarne i sprzyjało rozprzestrzenianiu się chorób zakaźnych.